Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy losowali trzech widzów, których dodam do znajomych z filmu Amber trzydzieści Rank, ponieważ jeżeli nie wiedzieliście, był tam giveaway na dodanie do znajomych i właśnie dzisiaj będę losował te trzy osoby z komentarzy, które wygrają dodanie do znajomych, więc przed rozpoczęciem filmu możecie zostawić suba, łapkę w górę i jeszcze przed losowaniem chcę powiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, jest tutaj szesnastu widzów, a komentarzy było więcej i dlatego właśnie tak jest, że jest szesnastu, ponieważ jestem prawie pewny, że napisałem wszystkie osoby, których nie mam już w friendliście. Bo na przykład były takie osoby jak Good Kebab albo Boltadi, które mam już w friendliście, co nie? Więc nie było po co ich pisać, skoro już ich mam. Po drugie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany w dodawaniu mnie do znajomych, jeżeli nie wygracie w tym giveawayu, albo ogólnie ktokolwiek by chciał mnie dodać do znajomych, to możemy się zgadać na Discordzie i dodaję ogólnie za dwadzieścia złotych PaySafeCard albo yy, ten, na przelew bankowy. I jeszcze jedna, yy, no w sumie to dwie rzeczy, chyba, <laughs> wiecie, tak wyrywkowo to trochę mówię, no ale jak tutaj są niki tych graczy, no to yy, ogólnie brałem to z tych małp, nie wiem, nie wiem, czy wiecie, o co mi dokładnie chodzi, ale nie brałem nazw kanału, nie patrzyłem na każdego kanału i przepisywałem nick, tylko po prostu jeszcze tam dodawałem te numerki, ponieważ jak się wchodzi w komentarze, no to pokazuje małpy, a nie nazwę kanału. Nie wiem, po co YouTube tak to zrobił, no ale ten, jeżeli nie, jeżeli nie rozumiecie, o co mi chodzi, to możecie sobie zobaczyć, ale to praktycznie nic nie zmienia, ponieważ to tak naprawdę wasze niki, tylko że mają dodatkowe liczby, a więc no. I tak, dla trzech osób, które wygrają, też informacja, napiszcie do mnie na Discordzie, który zostanie przypięty, w, no, będzie w przypiętej wiadomości pod tym filmem i po, so, potem są dwa sposoby zgłoszenia. Jeden to po prostu piszecie komentarz i mówicie, że to tak, że wy wygraliście, no właśnie, wiecie, z tego samego konta. Albo na Discordzie wysyłacie mi screenshota, że to wy właśnie wygraliście, że wysyłacie, że to jest wasz kanał. I osoby, które wygrają, mają czterdzieści osiem godzin czasu, aby zgłosić się do mnie na Discordzie albo w komentarzach, że wygrały. Więc teraz już myślę, że możemy losować. A pierwsza osoba, która zostanie dodana do friendlisty, to uwaga, Stroksu dwa sześć sześć jeden. Gratuluję e, wygranej. Następna osoba, w sumie nawet nie jak bardzo to słyszycie, po prostu wyciszę to koło całkowicie. I druga osoba to Antoś Game, nie wiem, czy to się czyta Antos czy Antoś, ale będę czytał Antoś Gamer jeden dwa trzy. Gratuluję. I jeszcze ostatnia osoba, więc powodzenia wszystkim. I uwaga, No, trzecią osobą, którą dodam do znajomych, będzie Bloxy siedem osiem dwa. Gratuluję, dodałem do znajomych, więc teraz macie od momentu wstawienia tego filmu macie czterdzieści osiem godzin, aby się zgłosić. I jeszcze raz przypominam, że za dwadzieścia złotych mogę kogoś, kogokolwiek dodać do znajomych. Więc to już będzie tyle, jak chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, no i siemka.